Control Systems od ponad dwudziestu lat produkuje i projektuje automaty, które obsługują płatności. Płatności za wydawanie produktów albo za wydawanie usług. No, tak naprawdę nasza oferta kierowana jest do każdego, kto chce ograniczyć ilość pracowników lub założyć biznes, który sam działa, do którego trzeba mniej doglądać, który nie jest oparty na ludziach, ale jest oparty na przyjmowaniu płatności bez ich udziału. Jesteśmy lepsi, ponieważ dostosowujemy każdy jeden automat do indywidualnych preferencji klienta. Można to zobaczyć czy na przykładzie grafik, które zawsze są dopasowane, czy na przykładzie funkcjonalności. Nie idziemy, nie zamykamy się w schematach, nie ograniczamy klienta przez to, że nasz automat ma jedną możliwą funkcję czy dwie, tylko dajemy ten wybór, tą możliwość, żeby klient sam sobie go dostosował, bo on wie lepiej, czego potrzebuje jego biznes, niż my to wiemy. Na tych targach naszą największą nowością, czymś, co ma-, mamy nadzieję zrewolucjonizuje polski rynek gastronomiczny, jest automat tak zwany Hotter, który największe triumfy święci teraz w Europie Zachodniej, głównie w Holandii. Polega on na tym, że urządzenie jest w stanie sprzedawać ciepłe produkty klientowi w przeciągu dosłownie kilku sekund. Na pewno działa to dużo szybciej niż na przykład przyrządzenie, niż przyrządzenie gotowego hot doga. Więcej informacji możecie Państwo znaleźć na stronie w w w kropka control systems kropka p l bądź telefonicznie. Wszystkie, wszystkie informacje są na stronie internetowej, również w naszej siedzibie pod Poznaniem w Promnicach.